Tobie chodzi o rzeczywistości równoległe, tak? To masz na myśli? Jesteście w ogóle świadomi, jak w ogóle gatunek ludzki i całe życie na planecie, jak blisko kataklizmu jest? Czy jesteście w ogóle tego świadomi? Tak bardzo szczerze się w tym momencie pytam. Po czym was tak niesamowicie zaskoczę, że wam szczęki opadną. Chyba daleko. To ci oświecę, mordeczko. To jest grubość. To jest grubość warstwy ozonowej, która cię chroni przed wszystkim z kosmosu. Promieniowanie, niepromieniowanie. Wiedziałeś o tym? Wiedziałeś, że taka jest grubość tej warstwy? To teraz przeczytaj, co robią ludzie z falami radiowymi, strzelając w górę. To może ci zatrybi. Przykładowo, czysto teoretycznie, gdybyś chciał na pustyni wywołać deszcz, pierdolisz jakąś odpowiednią wiązką w tą warstwę, ona się na chwilę otwiera, wpuszcza ci to zimno, przez to tworzą się te chmury i nagle są opady, powiedzmy, tak czysto teoretycznie. Tak czysto teoretycznie. Nawet ludzie nie są tego świadomi, że to jest ozon, to jest warstwa ozonowa, która cię chroni przed wyfrunięciem w kosmos. Takiej grubości, nawet nie, bo to nie wiem, czy jest tyle, ale to 2 albo 3 mm, a nie jestem pewien, nie pamiętam. Wygoogluj sobie. Wpisz sobie, jaka jest grubość warstwy ozonowej Ziemi chroniącej nas przed promieniowaniem słonecznym. Wygoogluj. 3 mm. No to się o milimetr pomyliłem. Ludzie nie są nawet tego świadomi. Mordeczko. <laughs> Takie coś ci broni od tego, żeby całe życie na Ziemi zniknęło, rozumiesz? W niektórych miejscach jest to takiej grubości. Wyobrażasz sobie, ziomuś? Ja nie wyobrażam sobie mieć dachu nad głową takiej grubości, ani ściany.
Coraz bardziej podatny na choroby, coraz więcej problemów, coraz więcej tego, tamtego, siamtego, wszystkiego. Jako jedynego to normalnie wygoogluj se, zobaczysz. Ale podejrzewam, że tak kurwa chłop, co kurwa z 70 lat, z czego 60 lat spędził na dokształcaniu się, na rozwijaniu, na robieniu fakultetów, pisaniu doktoratów, książek i wszystkiego, jest bardziej pierdolnięty niż twój koleżka z Discorda, który ci gówno kazał p***alać. Ja wiem. Mordeczko, pytanie, czy wierzysz w jakieś życie pozaziemskie? Powinieneś sam sobie odpowiedzieć na to pytanie.
Załóż, wysuń założenie, wysuńcie takie założenie sobie, każdy z was niech wysunie takie założenie, że tak jak jest planeta Ziemia i są inne planety, tak? Tak wyobraź sobie, że twój domek czy twój blok i są inne domki i bloki. I teraz wyobraź sobie, że twój dom czy twój blok to jest twoja planeta. I zastanów się, czy jest możliwym, by już nawet nie w drugim bloku, czy w drugim domku, czy w trzecim, czy w dziesiątym, czy w setnym, czy w tysiącznym, czy w milionowym jest jakieś życie. Nie. No mordeczko, otwierasz okno i patrzysz na dwór, na trawę i znajdujesz przynajmniej z 10 rzeczy, które znasz, a podejrzewam, że tam jeszcze przynajmniej z 5, których nie wiesz, a ze 3, których nigdy nie odkryli.
Poproś o to, aby cała prośba znikła. Poproś o to, aby radość to była rzecz zwykła.